Pierwszy trening piłkarski.
Na pierwszy trening zaprowadziła mnie mama, nie miałem wtedy butów piłkarskich, wyszedłem w butach zimowych. Było spoko, <laughs> podobało mi się. Miałem być początkowo bramkarzem, ale się nie udało.
Zaczynałem w Kłodzku, w lokalnej Nysie. Tam stawiałem swoje pierwsze kroki.
Pierwsze kroki stawiałem w szkółce piłkarskiej w Miliczu.
No początki były ciężkie, choć udawało mi się dużo goli strzelać.
Moim celem jest Liga Mistrzów i kluby za granicą.
Jak to mówią, dopóki piłka w grze, zawsze może coś się takiego wydarzyć.
Mam na imię Przemysław Marcjan, gram aktualnie w Ślęzie Wrocław.
Mam na imię Kacper Bieńkowski i gram w Ślęzie Wrocław.
To był trening w Parasolu Wrocław u trenera Jerzego Jachimowicza. Myślę, że najwięcej zawdzięczam trenerowi Maćkowi Wronie, a aktualnie to Grzegorzowi Kowalskiemu.
Miałem bardzo dużo trenerów, ale takich dwóch, którym zawdzięczam, to na pewno trener Wojtek Gąsiewski, który pokazał mi piłkę od środka bardziej. No a w tym momencie zawdzięczam trenerowi Kowalskiemu, który wprowadził mnie do piłki seniorskiej i pokazał, czym jest piłka seniorska.
Nazywam się Marcin Gąsiorowski, obecnie gram w Łużycach Lubań.
Nazywam się Dawid Bąk, obecnie gram w Baryczy Sułów.
Witam, mam na imię Marceli Ratajski, gram w klubie Karkonosze Jelenia Góra.
Grę w piłkę nożną rozpocząłem w Steli Lubomierz. Moim pierwszym trenerem tak się złożyło, że był mój tato, Krzysztof Gąsiorowski, a następnie myślę, że trener, który najbardziej odcisnął piętno w mojej przygodzie piłkarskiej, był to trener Grzegorz Kowalski, bo najdłużej ze sobą współpracowaliśmy.
Moim pierwszym trenerem był Krzysztof Szewczyk. Następnie była to Akademia Śląska Wrocław i tam gdzieś największe piętno odcisnął w mojej przygodzie Grzegorz Muzyka, z tego względu, że trenował mnie akurat najdłużej.
Na pewno pierwszemu był to Rafał Kaczorowski, bo wprowadził mnie do gry, zauważył, że na bramce się nie uda, więc <laughs> dał mnie na napastnika. A potem wydaje mi się, że Jacek Kołodziejczyk, bo to jednak on dał mi szansę w seniorskiej piłce.
Nazywam się Mikołaj Łazarowicz i jestem zawodnikiem Beniaminka trzeciej ligi Słowianina Wolibórz.
Nazywam się Rafał Woźniak, obecnie gram w Błyskawicy Gać.
W pamięci mam trenera Zbyszka Markiewicza. To mój pierwszy trener z Kłodzka, który gdzieś te początkowe kroki moje wspierał i gdzieś szlifował to, co tam można było uszlifować, a chwilę później w czasach gimnazjalnych trener Mariusz Sobczyk, który gdzieś nauczył mnie pewnej dyscypliny, myślę, że do której dzisiaj ją mam.
No, zaczynałem w Błyskawicy Gać, rok czasu albo dwa grałem, już nie pamiętam dokładnie, i później wszystkie lata juniorskie grałem w MKS-ie Oława. Myślę, że moi pierwsi trenerzy, trener Roman Płachta oraz Zbigniew Fisel, którzy gdzieś tam zaszczepili we mnie tą pasję do piłki nożnej.
I myślę, że też obecny trener Marcin Krzykowski, który gdzieś tam we mnie uwierzył, mimo że już praktycznie rok czasu w piłkę nie grałem, kopałem sobie w B-klasowym zespole i przyszedłem na pierwszy trening do Gaci i powiedział mi, że coś ze mnie będzie jeszcze.
Na pewno jedno ze spotkań to było spotkanie w Kazachstanie, gdzie strzeliłem bramkę i wygraliśmy ten mecz.
Przede wszystkim te emocje, bo te emocje, jak jesteś na boisku, to nie da się ich opisać. Wiadomo, czasami się przegrywa, czasami się wygrywa, ale te emocje, które towarzyszą, są najlepsze i dlatego gram w piłkę.
Ale mam nadzieję, że ten pierwszy raz, jak jestem na Mistrzostwach Europy, będzie od razu udany i że zwyciężymy i wrócimy do Polski z pucharem.